Siemano, R D L, martwy ciąg na prostych nogach. Ćwiczenie złożone, wielostawowe, dość ciężkie technicznie, którego techniki można się w łatwy sposób nauczyć, używając takiego wałka do rolowania. Jedziemy. A, i R D L to nie jest ćwiczenie na plecy. Nie tylko. Co jest ważne, kolana powinny być ustawione nad kostką. Nie przenosimy ich przed linię palców. Delikatnie zginamy staw kolanowy i cofamy biodro pośladki w tył, zachowując przy tym proste plecy i odcinek szyjny w ustawieniu neutralnym. Nie zadzieramy brody w dół. Świetnym rozwiązaniem, aby nauczyć się perfekcyjnie tego ruchu, jest użycie takiego wałka do rolowania, którego wkładamy między tułów a ręce i pamiętając o wcześniej wspominanych zasadach, wykonujemy ruch. Wałek świetnie wymusza prawidłowość tego ruchu. Jeżeli już to opanujemy, możemy spróbować wersji ze sztangą, a to już tylko ostatni krok do tego, aby wykonywać te ćwiczenie samodzielnie z użyciem sztangi. Tak jak tutaj. Serdecznie pozdrawiam, jeżeli Ci się podobało, zaobserwuj, daj lajka i wracaj po więcej.